Tuż obok choinki, a wokół wrocławski jarmark bożonarodzeniowy. Są tutaj tradycyjnie ręcznie zdobione ozdoby choinkowe, biżuteria, ekologiczna żywność, ale w tym roku hitem są francuskie ślimaki.
W ciągu dnia powoli się rozkręca, by wieczorem świecić już pełnym blaskiem. Jarmark Bożonarodzeniowy to już wrocławska tradycja.
Potrzebna nam była atrakcja, która sprowokuje, wyciągnie mieszkańców w mroźny dzień zimowy z domu.
I to się udało. Po pięciu latach od pierwszego jarmarku dziś na grudniowe atrakcje do Wrocławia przyjeżdżają turyści z całej Europy. Przy grzanym winie i świątecznej muzyce można skosztować specjałów wielonarodowej kuchni i zrobić świąteczne zakupy.
Jarmark jest takim miejscem, w którym ludzie mogą raz do roku kupić takie produkty. Nigdzie w żadnym sklepie nie dostaną takich produktów.
A jest w czym wybierać. Pan Ryszard znalazł nawet podkowę, prezent na rocznicę ślubu znajomych.
Coś takiego innego. No. Kolegę też mam, lubi takie stylowe rzeczy, mi się zdaje, że będzie bardzo się cieszył z takiego czegoś.
Pani Emilia wybrała rękodzieło pani Stefanii, pięknie malowane bombki.
Uważam, że to jest bardzo oryginalny prezent, coś innego.
Proszę, czekolada orzech.
W tym roku prawdziwym jarmarkowym hitem jest węgierski kołacz. Wyrabiane na miejscu drożdżowe ciasto z makiem lub orzechami pachnie już z daleka.
Zawsze jest ogromna kolejka. Po prostu byliśmy ciekawi, więc podeszliśmy i czekamy na naszego.
To miód na serce wystawców, których z każdym rokiem przybywa. Nie straszna im nawet cena wynajęcia na stoisko drewnianego domku, sięgająca kilkunastu tysięcy złotych.
Już mamy swoje klienty tutaj na Wrocławiu już nie pierwszy raz.
Można zarobić. Niejednokrotnie po prostu jest tak, że wracają nasi stali klienci z zeszłego roku i też mamy po prostu dużo zamówień takich indywidualnych.
Jarmark kusi smakami i rodzinną atmosferą. Na dzieci czeka tu bajkowy lasek i karuzela.
Mi się podoba, że tutaj są takie, no, bajki.
Dziś jarmark swoim zasięgiem obejmuje już nie tylko rynek, ale także ulicę Świdnicką i kawałek Kuźniczej. W przyszłości miasto planuje poszerzenie go nawet do Szermierza.